Dobra, cześć, tutaj S R osiem i dzisiaj zagramy sobie bitwę w wodzie z Batpolinu jeden. Dobra, czym gramy?
Dobra, ty wybieraj.
Dawaj I S sześć.
No dobrze.
I sami.
Mm. Okej, ładnie. Chyba tak na lewo jedziemy, no nie?
No. Też mają dobrą Martę jedną.
Mają dwie arty.
No, dwie dobre i jedną taką wkurzającą, no to.
No, a dokładnie to trzy, bo jeszcze fywy.
No.
Kurde, nie umiem liczyć. Od G W Panterki możemy wyrwać za jakieś pięćset, od Lorki też za pięćset, sześćset, a od Fywy to za sto.
No. No. Tylko że co dziesięć sekund.
No. Trochę mało osób na lasek pojechało. Dwie siódemki. Dobra, to musimy tutaj szybko przejąć i wbić im na bazę.
No.
Skoro tak zraszowaliśmy.
Mam żarówkę już.
No to bo ten M T zraszował się daleko, tam wiesz.
Co?
Jedź teraz przy linii górki, to e, Arta nie będzie miała na ciebie przestrzału.
No.
No chyba że fywy. Dobra, wychylę się.
No to tak, no sporo czołgów. No ta fałka też trochę zraszowała.
Kurde, pudło. Ten żarówka. Nic dziwnego.
Oryginalny nick I S trzy.
Serduszko?
Tam T trzy cztery sto się wychyla. Nie trafiłem. Tą fałkę trzeba było zdjąć. Ej, masz T trzy cztery.
Dobra, dostał za trzysta osiemdziesiąt.
No jeszcze odarty.
Daj przewodnik. A.
A, pudło.
Ten, tego I S trzy się obawiam.
No ja też jest fioletowy.
O, nie, nie trafił.
Ale i tak jest fioletowy.
No, no to. Jeszcze jak tą fałkę zabijemy i tam będziemy na arty uważać i środek, to możemy tam zraszować przed tą górkę.
Walnąłem w pałkę, to było nieco ryzykowne, ale...
No.
No ale się udało.
Strzelił?
Czy... nie wiem.
O, arta już na nas celuje. To chyba Fywy, no nie?
No, nie wiem.
Bo taki mały spokój.
Kolejna arta. Tu jest lewy.
No, Fywy tam strzela. I trzy się wychyla, dawaj mu. Ja za wcześnie strzeliłem trochę.
No kurde. Akurat się ustawił pod kątem takim niefajnym. Dobra, te trzy czterysta.
Tam te trzy czterysta był właśnie.
Dobra, może mi wylosuje?
trzy cztery jeden tam jest. I trzy się, uważaj.
Polosowało, nice. G-up, trzy, shit, o co mu chodzi? Ja do niego strzeliłem za peka. A, to trzy cztery.
Ej, no nie po...
Sorry, sorry, sorry. Ale chyba się... Ja już się wracam, ja już się wracam.
Nie, jeszcze nie.
Ale patrz, oni jadą już do nas laskiem.
No ale tutaj jest T dwadzieścia dziewięć, T dwadzieścia osiem Pro. Nie, poczekaj. Chodź, zraszujemy tego Isa.
No, nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie, ja jedę bronić bazę. To jest was sporo. No już trochę mniej.
Dawaj, chodź.
No ale patrz, zaraz nam tutaj wjadą na plecy. Nie, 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 nie.
No to tam jest prototyp.
No. Jeden prototyp. Na trzy czołgi. No i stokowy jest, który właśnie w tym momencie umarł.
Dobra, ja tam zraszowałem z T dwadzieścia tego Isa. Tam jeszcze dwadzieścia pięć jest. Nie pomożesz?
Nie mogę, ja tutaj sam walczę.
Dobra, ten Is już zaraz padnie pewnie. Jeszcze jakby arta w niego walnęła. Nie trafiłem w niego. I dostałem mocno od lorki.
Za ile? O kurde, no!
pięćset.
Idź stąd, Cromwell.
Tak, umieram.
Mnie też. Ej, mów tam mi, czy Is jedzie.
Nie wiem, czy... A który jest?
Fuck, kurde.
Ale jeszcze sporo H P.
Za mocno są te arty.
Uważaj i strze plecy. Ale to te dwadzieścia dziewięć go powinien dokończyć.
Kurde, dobra, nice. Tylko teraz tu są...
No dobrze, ale kapują.
O Jezu, nic nie trafiam. Super, jeszcze mój mnie nie wiem jak uszkodził. pięć H P. I pewnie teraz arta nie dobije. Dobra, teraz skupienie.
O, gówno. Uszkodzenie działo to trochę słabo.
No.
Lorka jak coś wystrzeliła. Nice. On w ogóle nie wie, w co strzelać. A i on cię już raczej dobije. Nie. Ale głupek.
Okej.
Koło banów. No szybko te arty by musiały poginąć, żebyś miał szansę. <laughs>
Okay. <laughs> Jaki typ.
Uważaj, żeby on cię nie zdjął.
Okej.
O, trochę farta w tym było.
Wiem, ale pięć H P. No to ogólnie fart, że mnie nie zdjęli, no nie?
No.
Ej, to ta bitwa będzie wygrana. Bez kitu.
No może, masz szansę to ugrać.
Tylko że Arta mnie splashem może, za może zabić. O! Dobra, mam spota.
On wie, że to raczej... Ale... Wiesz, tak trochę igra, że ze śmiercią, bo wiesz, przełączy na hajaka i...
No.
One. Po prostu sobie...
Ale Arty się najbardziej obawiam. Że mnie zaraz mnie zdejmie.
No. Kurde, przydałoby się tak, żebyś trochę wyspotował.
Czekaj, ja tego A T, ja, te, ja tego A T obkrążę, bo on nie ma na maksa obracania wieży. Znaczy on ten. Wiesz o co chodzi.
W ogóle nie ma wieży.
Wiem. Jakbym go obkrążył, to by było spoko.
No i lol, sam z artami jestem, w ogóle nie skapnąłem się.
No.
Może golda załączę? Normalny.
Teraz heka, na artę. Znaczy w sumie G W Panterkę i tak masz na szczelinach. Aczkolwiek nie wiem, jak z lorką.
Dobra, hak.
No i tak hek zawsze spoko.
Ale pięknie strzelił. Kurde.
No i to też było trochę fartowne, że blind shot jeszcze akurat był...
Ale tyłem był, no co?
A, on był tyłem.
Jak to go zabił w końcu? A, cztery.
Yy, M czterdzieści.
No w sumie Crusader nie ma killa.
No.
I on by raczej nie zdjął tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No, lorka tam.
Idź po G W Panterkę.
No, chociaż arty nie wiem, czy sobie poradzą.
Jedna arta strzeliła.
No.
Nasza.
Spota mam.
G W Panter jest gdzieś tutaj w krzaku.
No. Tylko żeby teraz mnie nie walnął, bo to...
No bo wtedy... Tak.
Splesza mnie walnie i dupa. Pewnie tak będzie.
Albo musiałby całkiem spudłować, albo walnąć za zero w działo.
No.
Albo nie wiem, załączyć A P K i się dinknąć.
Żarówka.
O, jaki głupek.
Strzelił. Dobra, pięknie. Ładna bitwa.
Na nagraniu.
No. Dobra, to jeszcze jedna, nie?
No.
Jezus. Ile ten? Spartanin, stalowa ściana, druga klasa. trzydzieści jeden K plus. dwa K dema. No nawet spoko. No. No, mapa nawet no, średnia dziewiątka.
O, dziwne. Dziewiątki.
No, dziwne.
Aczkolwiek mapa trochę słaba dla arty.
No dla mnie taka też średnia trochę. Chociaż jedna dziewiątka u nich to arta, nie?
Kurde, gdzie mnie rzuci? Jakby tutaj gdzieś to fajnie.
I my mamy w ogóle cztery dziewiątki.
No, jest spoko.
A oni... No i dobrze. Czy zazwyczaj tak jest, jak my mamy więcej czegoś?
Ej, Mikołaj, jesteś?
Jestem, jestem.
A, okej, okej, okej.
Zazwyczaj tak jest, jak mamy więcej jakichś dziewiątek, to przegrywamy. Standard.
A ja teraz te odznaki biegłości mam co drugi czołg praktycznie.
A na czym masz? A, że...
Nie, ogólnie gracze, nie?
Okej, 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 rozumiem. No ale to tak tylko na tych wyższych tierach, gdzie częściej sobie ludzie grają jakimś czołgiem tak dla fanu.
No. I to jest piąty tier tylko można, no nie?
No, jest to od jakiegoś tam tieru, nie jestem pewien w sumie od którego.
Żarówkę mam. Fuck, trochę zraszowałem. Dobra, nie dostanę? Nie. Okej.
No, było w tym sporo farta. Szczerze.
Kurde, nie trafiłem dwanaście T. Dobra, mam żarówkę, już się nie wychylam raczej. No, C D C już padł, spoko. To działo mnie dosyć długo skupia.
Tak, pudło.
Dobra, ja ładuję. Ja ładuję. O fuck, palę się. Jak mi przywalił, widziałeś to?
Au.
Jednym strzałem, nie?
Dwoma.
Jaki farciarz.
Bo walnął w ciebie od Pantery i Kometę?
Jeszcze mam ping. Nie, tylko jak Panter. Znaczy chyba tylko jak Komet.
Nie, dostałeś... No, dostałeś, dostałeś dwa strzały na sto procent.
Jezus Maria. Ja nie mogę. Słabo.
No.
Teraz na hita jestem. Praktycznie od wszystkiego. Ale miał farta gościu. Pewnie, ma, pewnie miał tego perka.
A, że snajper.
Tak.
Dlaczego tak sądzisz? Bo cię podpalił, czy?
No ale jeden strzał od razu podpalenie, no.
Jak ktoś ma farta, to się zdarzy.
No.
Dobra, blind shot. Pudło.
Więc ja chyba pojadę party.
Dobra, w sumie myślę, że mogę tu zostać na razie chociaż. Chciałby się troszeczkę do tyłu. Dobrze przestrzeń.
Dobra, dwie arty już powinny być moje. Fajnie by było.
Jedna jest na pewno te, na tym takim półwyspie.
Wiem, wiem. Nawet ode mnie raz została.
Chyba tam, tak daleko.
Dobra, mam ją idealnie. Jak na widelec.
No nie wiem, czy nie będzie pierwszy dwanaście T z... z... No.
Dobra, Ezi.
Jezus, jaka beznadziejna bitwa, nic nie trafiłem.
Dla mnie spoko.
Dla mnie nie, bo udawałem każdy strzał.
A, nie trafiłem tutaj tak idealnie już miałem.
Epic. No. A ty masz mody, czy nie?
Nie. Dobra, kapowanko. Nie, nie kapujesz. Ten, przeładowałem to.
Jest!
Nice.
dwanaście obrażeń.
<laughs>
Pomogę ci za jakieś dwadzieścia sekund.
Nie trzeba. Trzy fragi, spoko. Jakbyś miał jeszcze dwa, to by było braterstwo.
No, jakbym coś trafił.
Dobra, tym oto wynikiem bitwy dziękuję wam za oglądanie.
O, siedemset obrażeń.
I do usłyszenia. Cześć.
Znaczy siedemset expa za pierwsze zwycięstwo dnia. Wow.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.